Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam ponownie na wyspie Vvardenfell w prowincji Morrowind. Dobra, lecimy sobie z zadaniami dla Gildii Wojowników, czyli robimy sobie um, misja Gildia Wojowników, Nekromanta z Was. Dobra, innymi słowy musimy lecieć do um, Was, ale zanim pójdzie lecimy do Was, może warto sobie coś zakląć, nie no, żartuję. Warto byłoby po prostu ogarnąć sobie też jakiś schowek, czyli innymi słowy najlepiej też zrobić sobie mm, zadania dla rodów, żeby stworzyć sobie co? Eee, żeby zrobić sobie, stworzyć sobie domostwo, żeby mieć gdzie mieszkać już po prostu i wszystko przechowywać. I tutaj pytanie dla was. Jakim chcecie, żebym szedł rodem? Ród Hlaalu, Redoran czy może Telwani? Wybór należy do was. W komentarzach fajnie byłoby, jakbyście mi wszystko napisali, jak i również wstawię posta. Dobrze. Lecimy do Ald'ruhn. W sumie tak naprawdę nie do Ald'ruhn, tylko na Dagonfell. Tak, tu są ruiny Mzelów. Lecimy na Dagonfell. Chociaż czekajcie, ja bym chciał jedną rzecz wiedzieć. Skoro ja mogę pancerz zaklnąć. Kurde, zaś się z tym zaklinaniem bawię. Ja cię kręcę, co jest grane. Ja jestem ciekaw, czy ja mogę również nakolejniki sobie kupić. Aha, odkwasuję, dobra. Mm, tutaj, tutaj. Handel. Um, ja bym chciał wspaniałe... Ekstrawagancka koszula, kosztowna prawa rękawica, kosztowne spodnie, zwykłe spodnie, kosztowna spódnica, kosz... Ekstrawa... A to jest co? Wspaniałe, tak? Ekstrawaganckie spodnie, spodnie, ekstrawaganckie, ekstrawaganckie. Ale wiem, gdzie mogę. Mm, nie tutaj. Mm. Mm, Balmora. Ald'ruhn. W Ald'ruhn też jest właśnie krawcowo. I regeneracja many poproszę. Dziękuję bardzo. Podróż do Ald'ruhn. Tu. No i momentalnie mi pokazał ten... Mm... Aha. Momentalnie się pokazało... Tar tarcza się pokazała, jak schowałem dłonie. Dobra, zapisz. Jakby się wszyscy rzuciliście. Ła, boli.
Umarłeś, no i super. Fajnie, gdzie jeszcze mnie atakują? A tu jesteście. I umarłeś. No i super. To jest krasnoludzki młot bojowy. No niekoniecznie mi będzie potrzebny. To jest znów kolejny hajs. Kolejny hajs. A właśnie, jakie masz spodnie? Pokaż. Zwykłe, nie chcę zwykłych, wolę wspaniałe spodnie. Mm, do tej babki.
Miło cię znów widzieć, Sera.
Handel. Kosztowne spodnie. Zwykłe spodnie. Dobra, nie ty. Ty mi akurat nie jesteś potrzebna. Bardziej tak, tutaj mi są potrzebni. Stroje.
Mogę ci jakoś pomóc. Dzień dobry.
Handel.
Chcesz się dowiedzieć, na czym polega mój zawód?
Ekstrawagancka szata, ekstrawagancka szata.
A może interesuje cię praca?
Praca niekoniecznie już mnie interesuje. Kosztowne spodnie. Kosztowna szata. Ekstrawagancki pas. Albo może spódnicę sobie wziąć, bo spódnica też się może przydać. Koszula też w sumie, chociaż wolałbym wspaniałą koszulę. Dobra, daj mi jedną spódnicę. Bo można sobie pewnie nawet spódnicę na siebie nałożyć, odzienie. No właśnie. Nawet spódnicę można na siebie nałożyć. Więc znowu mm, farmimy sobie duszyczkę. Ale zanim to zrobimy, ja bym musiał sobie dychnąć, żeby się mogły te e, składniki, te mm, ładunki odnowić. Dlatego ja sobie tutaj prześpię się całą noc. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No i super. Um, potrzebuję tak. E, pierścień. Um, mamy pierścień farmienia duszy. Aha. Uspokojenie humanoida.
Dobrze, przybyszu.
No i super. Mm, jeszcze raz. Wspaniały pierścień farmienia duszy. Mhm, nie udało się. No dobra, to teraz wspaniały. To jest absorpcja zdrowia. Ach, prawie się udało. Łopierona.
Czemu wy nagle...
Mam ciekawsze rzeczy do roboty, więc lepiej się streszczaj, Olio.
Czy ja mogę was zresetować jeszcze raz? Hmm, powiedzmy. Mm, dobra, czyli zaś robimy sobie sporządź zaklęty przedmiot. Kosztowna spódnica. Na stałe. Mm. Dajmy sobie lewitację. Tak naprawdę mogę dać sobie tyle i będzie ok. Co? Aha, zaklinanie nie powiodło się, dobra. Otwórz. Sobie troszeczkę dalej pójdę, żeby tych strażników nie nerwować. Dobra. Mm. Mamy pierścień farmienia duszy. Mhm, czy nie, nie udało się? Amulet. No i zaś się nie udało. No trudno. Mm. Magia. Dobra. Inne. Sporządź zaklęty przedmiot. Mm, tu. Stałe. Lewitacja. Udało ci zakląć przedmiot. Super. Magia. Mm, czyli tak naprawdę teraz mi to już mi nie będzie tak naprawdę potrzebne. To możesz mi oddać. I no teraz gdzie jest ta spódnica? Tu. Dobra, no to lecimy teraz na Telmora i z Telmora na Dagonfell. Dobra, pitamy stąd.
Witaj, obcy.
Podróż. Mm.
Jestem przewoźnikiem Waldrun.
Daj mi może do kul. Właśnie i z kul.
Dokąd chcesz się
Tak to już mój koniec. Chyba twój koniec.
Do legend.
Przyjemnością będę patrzeć, jak kona.
Mm. Dobra, zapisz na sto dziewięćdziesiąt dwa.
Dalej.
Mało czasu.
Okej, czy ja mam jakąś grzywnę do zapłaty? O, nie mam żadnej grzywny do zapłaty. No i super. O, krasnoludzka kusza się przyda. Ekstrawagancki amulet nie, zwykłe spodnie niekoniecznie. Ojej, zabił, ojej, zabił się Redor i ekstrawaganckie spodnie. No dobra, niech będą. Ciekawe, czy są te wspaniałe, ale chyba nie ma. Ojej, zginął. Ojej, jak mi przykro. Ojej. Mm, pewnie proszę.
Czego chcesz?
Mm, na Dagonfell lecieć, dziękuję bardzo.
Zapomnij.
Nic nie powiem, bo ja po prostu nie chcę nic mówić. Musiałbym sobie odnowić przedmioty zaklęte. Jak to wygląda sytuacja? Wygląda tak sytuacja. No dobra, okej, niech będzie i taka sytuacja. Um. Mm. Wow. No dobra. Mm. Ja mam absorpcji zdrowia. No i po sprawie. Ojoj. Mhm. Mm. Odnowić zaklęty przedmiot. Dziękuję bardzo. I lecimy na was. Czemu mnie oni nie atakują? Nie mam pojęcia. Dobra. No mniej więcej tak. Dobrze, że jest ta lewitacja w tej grze. Aha, już wiem, po co mi było potrzebne mm, te spodnie, żeby sobie mm, nagolenniki zrobić. No ciekawe, czy mogę mieć te nagolenniki. Denerwujesz mnie. No proszę bardzo. Mm, was w tą stronę. Lewitacja w tej grze jest O P. To jest fa- fajny sposób transportu. Jeżeli nie chcemy biegać, to po prostu zaklin-, złap-, łapiemy złote bóstwo, zaklinamy sobie i po sprawie. Może nawet poradnik zrobię, jak zaklinać fajnie, efektownie przedmioty. Dobra, w tą stronę teraz.
<laughs> Seriously. Umierasz. Jakby nie było, to... Nie, w tą stronę teraz. Serio dorwał mnie. Będzie trzeba znowu kogoś przywołać. Tu jest to was. Tak, pod takim śmiesznym kątem. Dobra. Po sprawie.
Mogę ci
Przysłała cię gildia wojowników? Czy będziemy walczyć wspólnie?
Tak, będziemy walczyć wspólnie.
Wewnątrz znajdują się podli nekromanci.
No. Będę walczył od twego boku. No i super. No dobra, no to lecimy dalej. Mhm. No to też mi, kurde, wojownik, który przywołuje. A w sumie, w sumie jak patrzę na siebie, to... Aha. Super. O kurcze blade. No to rzek zrobił. Mm. Nie zapisałem sobie tego. Dobra, widzimy się po cięciu. Jestem na miejscu. Wiecie co, zrobimy tak, że ja sobie to zapiszę, ale ja jej nie będę brał nigdzie. sto dziewięćdziesiąt trzy. Jej na razie nigdzie nie będę brał i zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. Aha, wampir. No dobra, spoko, wampirze pył. Zwykła koszula, czarny płaszcz. Nikt mi nie robi pleców? Nikt. Mamy się kogo tu pozbyć? Nekro... Nie, nie nekromantów, tylko... Mm, tak, nekromantów mamy się tutaj pozbyć. Nie, to nie. Umierasz, dziękuję. Kościej. Mączka kostna, przywrócenie zwinności. No niekoniecznie mi to jest potrzebne. Umierasz. Tu jest wieża. Już mam brać, to wszystkich biorę. Łociul.
To mam obniżone? A nie, blokada many, nic więcej. Aha. A to sobie od tak stoi. No dobra, no spoko, niech jej będzie. Truposz, tu nic, a tu jest co? Wampir? Jakiś bard, nowy Claymore, to nie. Dobra, zapiszemy sobie sto dziewięćdziesiąt cztery. Mm, jak to, to wygląda? No powiedzmy wieża. Są te dwie dremory bodajże. Dwie dremory. Mm, średnia absorpcja zdrowia. Ała. Książę to jest. Książę Dremor. No to już po księciu Dremorze. To tu mamy ebonowy długi miecz, spoko. Przyda się. Serce Dedry również, to mi nie będzie potrzebne. Są zwłoki, zwłoki, które tak naprawdę te po prostu leżą. No dobra. E, farmienie pierścień, farmienie duszy. Aha, nie, dobra, nic nie zrobię. Aha, no dobra, nieważne. To była wieża, teraz idziemy do góry. E, średnia absorpcja zdrowia. Umierasz. dziewięć na dziesięć, super. I umarłeś, fajnie. Dziękuję, do widzenia. Masz ciekawego? Nic tu nie masz. Ekstrawagancka szata, nie, drewniana laska, nie, nie, kosztowny pierścień również nie. Ty też coś masz do sprzedaży, to mnie nie interesuje, to mnie również nie interesuje. W szafie co? Zwykłe spodnie, zwykła koszula, tu nie. Zamknij, to nie, to nie, to nie, tu nie, tu nie, tu nie. Tutaj też nie. Serio, ja już to zadanie zrobiłem, ja cię kręcę, nie wierzę w to. No to wychodzimy. Zaklęte przedmioty w tej grze są overpower. Jak jeszcze wie, jak się co zrobić, to dopiero.
Można odpoczywać wyłącznie na suchym lądzie. No dobra.
Tak, przybyszu.
Nekromanta Daris Adram nie żyje. Wykonaliśmy zadanie. Zostanę tutaj, dopilnuję kilku spraw. Raz jeszcze dziękuję. Raz jeszcze teleportujemy się do Balmory. Super. I do Ald'ruhn. I do Gildii Wojowników. Podróż. Mm,
Nareszcie.
nie chciałem Wiwek.
Specjalistka tele.
Ald'ruhn. No właśnie, o to chodziło. I tutaj. Super.
Masz nowe informacje na temat sytuacji w Was? Musisz porozmawiać z Ulyne Henim. Ulyne Henim była z ciebie zadowolona. Oto twoja zapłata w wysokości dwieście pięćdziesiąt septimów według stawek Gildii Tanciao.
No i super. Zostało zrobione. Rozkazy.
Gildia Wojowników często wymierza sprawiedliwość, kiedy nikt inny nie może się zająć tą sprawą. Właśnie dotarło do nas zlecenie prosto z Cyrodiil, Kunti. Zbiegły morderca Nerer Beneran musi zostać odnaleziony i ukarany.
Dobra.
Nerer Beneran był kiedyś członkiem rodu Redoran w Hrut Redoranni. Teraz jest kupcem i przywódcą szajki banitów Sargon, to na północ od Margan. Znajdź go i wymierz mu sprawiedliwość.
Sargon na północ od Margan.
Chcesz popytać w Margan? Podobno ten przestępca dobrze się ukrył na jakiejś wyspie puje. Na, na wyspie. K
Mm, się coś A I pieprzy. Dobra.
Oczywiście, słucham.
Okej. Mm, ja tu po, ja sobie może odnowię. Aha. Spoko. Może być i tak. Nie wiem, za chwilę. No i po hopie. Nie wiem, czemu to było potrzebne do czegoś. Bez zbroi, krótkie ostrze, przywołanie. Mm. Mamy pierścień farmienia duszy. Dobra, niech i to będzie. Um, amulet absorpcji zdrowia. Nie. Muszę coś innego, muszę to.
I udało się. Ebonowa tarcza. Daedryczny sztylet. No i super. Mm, tutaj mm, właśnie sporządź zaklęty przedmiot. Mhm. Kupiłem sobie tego. No trudno, amulet dżemki? Nie. Ja mam jaki amulet? Taki amulet mam. Mam co zwykłe spodnie. Mhm, bo ja kupiłem sobie ekstrawagancką szatę, bym musiał jeszcze spodnie sobie jakieś kupić. No dobra. Mhm. No właśnie. Yy, Daedryczna tarcza pięćdziesiąt osiem punktów na pięćdziesiąt dziewięć. No i dobra, no i super, tyle niech będzie. Mm. Właśnie. Mm, Balmora. Kurde, się uparłem na tą Balmorę. I lecimy sobie zaklinać znowu. Raczej kupić najpierw, a potem poszukać sobie odpowiednich zaklęć. Handel. Nuluj potrzebuję. Hmm, to są zwykłe spodnie, zwykłe spodnie. Serio, tu nie ma. Są kosztowne, ekstra, ekstrawaganckie spodnie. Super, daj mi, dziękuję bardzo. Czy ja to mogę w ogóle zakląć? To jest dobre pytanie. Sporządź zaklęty przedmiot. Tak, to akurat mogę. Na stałe. Właśnie, zaklęte kiry, zaklę... właśnie to zaklęte. Musiałbym zaklęte nagolenniki znaleźć albo coś takiego. Może nawet zaklęty hełm, jeśli, mo jeśli mogę zrobić sobie coś takiego, to byłoby coś fajnego. Dobra, lecimy tutaj. Tu handel. Broń. Mm, sprzedaj, sprzedaj. Ale nie masz już, bo nie masz już co. osiemnaście tysięcy, dam maksa. Super, jeszcze na maksie mi poszedł.
Czym mogę ci pomóc, bry?
Nieźle. Ile ja mam teraz kasy? sześćdziesiąt dwa tysiące. Ja cię nie mogę.
Witaj, przyjacielu.
I co ja z taką, że tak wam powiem, co ja z tą kasą już zrobię? Nie wiem, co z nim zrobić. Dobra, ja bym chciał zaklęcie. Zaklęty, o, jest zaklęty hełm. Okej, niech będzie zaklęty hełm. E, tu nie, tu nie, tu nie.
Cudownie. Witaj.
Oddychanie w wodzie, tu nie. I nie chcę żadnego księżycowego cukru. Ho, ho, ho. Dobra, sto dziewięćdziesiąt pięć. Robimy sobie zapis.
Czym ci mogę służyć?
Um, piąta bariera, nie maska cienia. Nie.
Przychodzisz tu po zwoje? A może potrzebne ci inne zaklęcia?
O, o to mi chodziło. Bez zbroi trzydzieści cztery, fajnie.
Trzeba zaklęć. Przychodzisz.
I no pytanie, ja bym chciał jedno wiedzieć. Tworzę zaklęty przedmiot. To ma dziesięć, ja bym chciał na stałe. Hmm, zaklęty hełm. O, proszę, ma dziesięć, super. Odzienie. Mhm. I teraz pytanie za sto punktów. Gdzie jest ten hełm? No ciekawe. Zawsze to dwa punkty. Fajnie, coś mi się baguje dźwięk chyba. Nie wiem dlaczego tak. O, super! O, się rzucili na niego. Dobra, to mogę wywalić. Serio. Mm. Absorpcja zdrowia.
Witam. Przyjacielu.
Wyrzucono mnie z gildii magów. Seriously.
Możemy
Super. Siła, zwinność. Szczęście. Dobra, dawaj to, bo już mnie to szlak z tym trafia. Ebonowa tarcza. No ciekawe, czy ja to w ogóle mogę jeszcze sprzedać, tą ebonową tarczę. Handel? A, ty masz jeszcze zero, dobra.
dla ciebie zrobić, przyjacielu?
Możemy odpoczywać wyłącznie na suchym lądzie. No dobra, okej, niech wam będzie. Mm. Nie. Mm, ab. Mamy absorpcję zdrowia. Możesz, kurde. No i umarłeś. Potrzebne ci to było? To masz... O, to już masz dosyć ciekawe rzeczy. Dobra, odpoczniemy sobie dwadzieścia cztery godziny. Tu się już to ogarnęło w miarę. No i super, tutaj handel. Kurde, za chwilę będę tu multimiliarderem. O kuźwa. Elektryczne wakizashi, serio. dwanaście tysięcy.
Nie, nie dasz mi tyle?
Mogę ci jakoś pomóc?
To chwila. sto dziewięćdziesiąt sześć.
Potrzebujesz czegoś?
Tak, może czegoś bym potrzebował, a może ewentualnie nie. Mhm. Daj no mi czternaście tysięcy. Możesz mi dać? No i super. czternaście tysięcy, siedemdziesiąt sześć tysięcy już mam. Ja cię kręcę. Co ja zrobię z tą kasą? Chyba będzie trzeba się wszystkiego wyuczyć, no i tyle. Części osobowość, wszystkiego po kolei. Mhm. Mm. Dobra, no nic. Ja tu zapisuję sto dziewięćdziesiąt siódmy. Dzięki bardzo za uwagę.